Witajcie kochani w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś na mój trenerski warsztat bierzemy kostkę łączącą w sobie dwie niezwykłe cechy. Z jednej strony jest to kostka bardzo łatwa, na co może wskazywać choćby długość tego materiału, a z drugiej strony potrafi odstraszyć swoim wyglądem i hipnotyzującym systemem poruszania. Mowa oczywiście o łamigłówce Gear Cube, czyli eleganckim sześcianie podobnym do klasycznej kostki Rubika, choć poza finalnym kształtem oraz kolorami na każdej ścianie więcej będzie różnic niż podobieństw do klasycznej kostki Rubika. Ja jestem RubiTrener i dziś pokażę Wam, jak rozwiązać Gear Cube'a, czyli kostkę, która niejednego przyprawiła o zawrót głowy. Jedziemy! Twórcą naszej dzisiejszej bohaterki jest holenderski konstruktor Oscar van de Venter, który swoją przygodę z łamigłówkami rozpoczął już na początku lat dziewięćdziesiątych zeszłego wieku i trzeba tutaj zaznaczyć, że skonstruował i co ważniejsze, skutecznie wprowadził do sprzedaży masę łamigłówek, no ale niewątpliwie najpopularniejszą z tych kostek jest właśnie łamigłówka Gear Cube. Jak zapewne zauważyliście, w sklepach kostkowych mamy do wyboru masę różnych Gear Cube'ów, z których każdy wprowadza coraz to nowe funkcjonalności. Ja skupię się dzisiaj na najpopularniejszej pierwszej wersji tej łamigłówki, którą możemy spotkać w dwóch klasycznych wariantach. Są to te dwie kostki, pozostałe nie będą nam dzisiaj potrzebne i właśnie na tych zbudowany będzie ten kurs. Zacznijmy od poruszania łamigłówką. Jest to doskonały moment, aby powiedzieć Wam o najważniejszej zasadzie kręcenia Gear Cube'em, a mianowicie takiej, że można ruszać tylko podwójnymi ruchami. Nie możemy wykonać pojedynczego ruchu do góry. No, wstępnie wygląda, że wszystko jest ok, tak jak na zwykłej kostce też mogliśmy przekręcić raz do góry, natomiast na zwykłej wszystkie ruchy można było kręcić pojedynczo, nic nam się tutaj nie blokowało, a na tej kostce, jeżeli wykonacie właśnie pojedynczy ruch do góry, to dalej kostka nam się zblokuje. Zwróćcie uwagę, że środkowa warstwa również się przekręca przy takim ruchu, natomiast no, jest ten obrót wolniejszy i to nam się zblokuje. Jeżeli będziemy używać ruchów podwójnych, raz, dwa, to teraz nic się nie zblokuje. Zaczyna się oczywiście kostka mieszać, zwłaszcza te krawędzie, ale teraz możemy wykonać inne ruchy podwójne. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tylko podwójne. Jeżeli znowu zrobię jeden, kostka się zablokuje. Nie będziemy mogli ruszać w poprzek. Także taka jest najważniejsza zasada kręcenia. Ja teraz wymieszam kostkę i zaraz przechodzimy do układania. Kostka pomieszana i w pierwszym kroku chcemy ułożyć wszystkie białe narożniki obok siebie w taki sposób, aby poza ułożonym białym kolorem również boczne naklejki pasowały do siebie. E, ułożony efekt będzie wyglądał następująco.
Jak widzimy, wszystkie cztery rogi zrobione i dokładnie to, co mówiliśmy. Mamy cztery białe naklejki, biały środek w środku i teraz dwie pomarańczowe, dwie niebieskie, dwie czerwone, dwie zielone. Tak wyglądać będzie pierwszy ułożony krok, a teraz wróćmy do układania. Kostka wymieszana i jak już dobrze znacie moje poradniki, wiecie, że duże etapy lubię podzielić na mniejsze mikrozadania, aby łatwiej było Wam to wszystko zrozumieć i przede wszystkim zapamiętać. Tak też będzie teraz. Na początek musimy połączyć ze sobą dwa biało-niebieskie narożniki. Znajdźmy na początek biało-niebiesko-czerwony róg. Szukam biało-niebiesko, jest biało-niebiesko-czerwony, zobaczcie, na Waszych kostkach też taki narożnik na pewno się znajdzie, jeżeli tylko macie zwyczajny układ kolorów. No i teraz ustawmy sobie tym niebieskim do siebie, o, w ten sposób, na przedniej ścianie tutaj ma być ta niebieska naklejka i cały narożnik. I teraz szukamy drugiego narożnika biało-niebieskiego i może on się znaleźć w trzech miejscach i oczywiście pokażę Wam wszystkie poszczególne sytuacje. Zachęcam, aby złapać teraz ten narożnik, aby go nie zgubić. Trzymajcie palec na nim i teraz szukamy. Szukamy, tu nie ma, nie ma, nie ma. Jest, jest drugi biało-niebieski, zobaczcie. Ok, trzymam sobie ten, trzymam ten. Jeżeli tylko trzymam tym niebieskim do siebie, wszystko jest ok. No i uwaga, z tego miejsca nasz narożnik może po prostu wskoczyć we właściwe miejsce. No jeżeli tu jest biało-niebieski, to obok niego musi być drugi biało-niebieski. Zatem nasz narożnik po prostu jednym ruchem wskakuje na miejsce. Gotowe? Dwa rogi są obok siebie, łączą je niebieskie naklejki i białe na właściwych ścianach i gotowe. Tak wygląda sytuacja pierwsza. A teraz druga sytuacja. Znowu mamy biało-niebiesko-czerwony narożnik jest, trzymamy niebieskim do siebie i szukamy drugiego biało-niebieskiego. Gdzie on nam się tu schował? Tu go nie ma, wcześniej to była ta sytuacja. Jest, jest tutaj, zobaczcie, mamy go bezpośrednio pod naszym pierwszym narożnikiem i to jest druga możliwość, gdzie ten róg może się znaleźć, tak? No i żeby stąd włożyć go w to miejsce, no to myślę, że już się chyba powoli domyślacie. Najpierw przesuniemy go sobie tutaj do tyłu, no bo uwaga, nie możemy zrobić stąd i do góry, no bo łamiemy zasadę, pamiętajcie, tylko podwójne ruchy. Więc stąd idziemy sobie do tyłu. Raz, dwa, tu jest teraz, a stąd już doskonale wiecie, że wystarczy wskoczyć na właściwe miejsce, dwa rogi połączone. No i przed nami ostatnia możliwość. Już widzimy, że nie ma tego rogu tutaj.
Tutaj też nie ma, więc gdzie jest trzecia możliwość? Jest, jest biało-niebieski za naszym biało-czerwonym, tak, biało-niebiesko-czerwonym. To jest trzecia możliwość. Nie ma innych możliwości. Konstrukcja tej kostki sprawia, że tylko właśnie w tych trzech miejscach nasz drugi niebieski narożnik może się schować. Jeżeli mamy go tutaj, zasada jest ta sama. Znowu stąd tu nie da się tak prosto przeskoczyć, ale możemy najpierw stąd wejść na trampolinę. No i właśnie, teraz jak to zrobić, żeby z tego miejsca róg spadł w to miejsce tutaj? Oczywiście tylnią ścianą przekręcimy dwukrotnie, zobaczcie. Raz, dwa. Jest tutaj, a stąd już doskonale wiecie, wskakuje na właściwe miejsce. I to są, moi drodzy, wszystkie możliwe sytuacje, jakie możecie napotkać przy łączeniu dwóch pierwszych narożników. Za każdym razem, maksymalnie w dwóch ruchach, da się połączyć dwa biało-niebieskie rogi. A teraz lecimy dalej, dokończmy krok pierwszy, który, jak się za chwilę okaże, nie będzie dla nas żadnym problemem. Jedziemy. Dwa biało-niebieskie narożniki zrobione, zabieramy się za trzeci i czwarty, choć jest bardzo duża szansa na to, że już Wam się te rogi ułożyły. Gdyby jednak tak nie było, to mam dla Was bardzo miłą niespodziankę, a mianowicie, jeżeli te dwa są już zrobione, to zawsze dwa biało-zielone połączą Wam się na dolnej warstwie. Popatrzmy na dół. Jest, mamy dwa biało-zielone narożniki, one są już ułożone, zawsze tak to będzie wyglądało. No i teraz musimy po prostu dostawić je tutaj na górną ściankę. Już chyba widzicie, co trzeba zrobić, prawda? Po prostu przesuniemy podwójnym ruchem na bok, raz, dwa, tylko podwójne na tej kostce, a następnie stąd wskakujemy po prostu na górę. Raz, dwa. Gotowe. Wszystkie cztery narożniki ułożone. Zgadzają nam się ładnie kolory. Pomarańczowe dwa, dwa niebieskie, dwa czerwone, dwa zielone. Dopóki czegoś takiego nie zobaczycie na swoich Gear Cube'ach, tak, tej zgodności kolorów tutaj, nie wolno wam iść dalej, tak? No dobrze, i zostało nam jeszcze jeden mały detal, aby cały ten krok był zakończony. Potrzebujemy jeszcze białego środka. No i znowu, połowa z Was pewnie już ten biały środek ma zrobiony, a druga połowa, podobnie jak ja, ma tutaj kolor żółty. Innej możliwości być nie może. Jeżeli tu jest żółty, to znaczy, że biały został nam na dolnej warstwie. I żeby stąd wskoczył nam na górę, wystarczy prawą ścianą przekręcić pełny obrót, czyli tak, żeby te dwa narożniki zrobiły sobie całą wycieczkę i wróciły na miejsce. Zobaczcie. Jadą dookoła, jadą, jadą, jadą. Już widzimy je z powrotem, wskakują na miejsce. Hop! Gotowe. Rogi z powrotem się połączyły, a biały środek trafił doskonale w swoje miejsce. Mamy właśnie białego X-a, boczne kolory narożników nam się zgadzają. Krok pierwszy zrobiony.
Jestem przekonany, że zdecydowana większość z Was, drodzy widzowie, nie miała z tym krokiem żadnego problemu. Tych, którym jeszcze coś nie wychodzi, zachęcam przede wszystkim do spokojniejszego układania oraz powtórnego obejrzenia ostatniego fragmentu. Jestem przekonany, że po dwóch takich obejrzeniach wszyscy razem ruszymy dalej. A teraz zachęcam wszystkich Was, żebyście wymieszali swoje kostki jeszcze raz, wykonajcie to pierwsze zadanie kilkukrotnie i z ułożonymi wszystkimi narożnikami widzimy się po przerwie. Przechodzimy teraz do kolejnego etapu, przez wielu uznawanego za ten najtrudniejszy w tej łamigłówce, choć biorąc pod uwagę to, że ma tylko cztery ruchy, nie powinniśmy czuć specjalnego przerażenia. Zobaczcie, jak to wygląda. Pierwszy etap zrobiony, mamy białego X-a, kolory boczne się zgadzają i teraz bierzemy tego X-a na dół i zajmiemy się ułożeniem tych biało-kolorowych krawędzi, które lubię nazywać chmurami. No chyba zgodzicie się ze mną, że takie kłębuszki nam się z tych krawędzi robią, trochę jak chmury wyglądają, które o tutaj po niebie na naszej kostce nam fruwają, tak? Mamy cztery białe chmury, każda z tych chmur ma dodatkowo jeszcze taki brzuszek kolorowy, na przykład ta jest biało-czerwona, ta jest biało-zielona i tak dalej, biało-pomarańczowa, biało-niebieska. Wszystkie te cztery chmury musimy teraz włożyć na dolną warstwę, w te dziury, jakie tutaj e, widzicie. No i oczywiście, jak się pewnie domyślacie, jeżeli widzę chmurę biało-pomarańczową, no to gdzie ją wsadzimy, w którą z tych czterech dziur? Oczywiście między te dwa biało-pomarańczowe narożniki. Tutaj będzie musiała być nasza e, chmura biało-pomarańczowa. No dobra, e, oczywiście podobnie jak wcześniej, te chmury mogą być w różnych ustawieniach. Ja zacznę od tych najprostszych, kiedy chmury są na górnej warstwie, tak? Wszystkie cztery są na górze i pokażę Wam, jak z tymi sobie poradzić. E, ok, lecimy. Jeżeli chmurę mam biało-zieloną, to pierwsze co muszę zrobić, to ustawić ją nad biało-zielonymi rogami, tak? Czyli nad właściwym miejscem, do której chcemy tą chmurę wsadzić. No to nie są zielone, ale tutaj już tak. Zatem nasza chmura przelatuje sobie po górnej warstwie, jest, i stoi nad zielonymi rogami. Wszystko nam się zgadza. No i teraz krótka, czteroruchowa historyjka, tak jak obiecałem wcześniej. Przyszedł bardzo silny wiatr i nasza chmura odfrunęła do tyłu. No to oczywiście lecą nasze chmury i podwójny ruch. Ciach, zielona chmura jest tutaj w tym miejscu, jest. No i teraz na górę wyskoczyły dwie białe ryby. No cóż, abstrakcyjnie to brzmi, skąd ryby na niebie, ale dzięki temu nasz umysł bardzo skutecznie to zapamięta. Co to są ryby? Zobaczcie. Prawa ściana, szukamy białych ryb. Czy widzicie już dwie białe ryby?
Tak jest, nasze narożniki mają kształt rybek. No zobaczcie, mamy tu płetwę tylnią, małe płetwy, no chyba widzicie kształt ryb, prawda? Tak jest, więc nasze ryby wyskoczyły na górę. Teraz robią sobie wycieczkę po całej górnej ściance. Muszą wrócić na to miejsce, tak? Idziemy. Hop, hop, przesuwają się dookoła, wróciły na swoje miejsce i teraz bardzo ważny moment, w którym popełnia się bardzo dużo błędów. Te ryby muszą wrócić na dół, ale nie tędy, tylko muszą iść do tyłu. To jest bardzo ważne. One idą za kostkę. To musicie zakodować. Hop, hop. Nasze ryby wróciły i zobaczcie, że biało-zielona chmura trafiła we właściwe miejsce. Mam świadomość, że jest jeszcze przekręcona, to nie jest dla nas żaden problem. Obrócenie tych chmur będzie oddzielnym krokiem, a teraz chodzi o to, żeby one trafiły po prostu we właściwe miejsca. Gotowe. Dobra, lecimy dalej. E, teraz weźmiemy sobie pomarańczową. Dobra, biało-pomarańczowa już, zobaczcie, stoi nad biało-pomarańczowymi rogami, tak, wszystko jest ok. No i historyjka zaczyna się od początku, czyli wiatr odwiewa naszą chmurę do tyłu, tutaj, i znowu wychodzą ryby. Dwie białe ryby, ryby okrążają kostkę, ciach, i idą gdzie? Za kostkę, tak jest, do tyłu. Ciach i gotowe. Zobaczmy na dole. Jest, biało-pomarańczowa trafiła na swoje miejsce. Zobaczcie, że akurat ta ułożyła się ok, tak? Już nie trzeba będzie jej obracać, tak też może się zdarzyć. Dla nas najważniejsze jest to, aby wszystkie cztery chmury były na swoich miejscach. Jednak tak jak powiedziałem, nie zawsze będzie tak prosto, że będą one na górze. Zobaczmy, jakie sytuacje możemy jeszcze spotkać. Może się zdarzyć, że nasze chmury będą już na dolnej warstwie, ale niestety będą wsadzone w złe miejsca. To jest najczęstszy problem, jaki uczniowie tutaj spotykają. Jak z tym sobie poradzicie, to już nie będzie dalej problemów. No dobra, jeżeli chmura jest źle wsadzona, zobaczcie, mamy biało-niebieską między zielonymi rogami. Musimy ją najpierw wyjąć na górę. Żeby to zrobić, ustawiamy tą źle włożoną chmurę przed sobą, o tutaj na dole, o tak, i na górę wyjmą ją ryby. Doskonale znacie je z tej strony. Te dwie ryby znowu z prawej strony wyciągają naszą białą chmurę na górę. Jest na górze, jest. Te dwie ryby robią kółeczko. To jest ten sam algorytm. I chowają się do tyłu. I ciach. Poleciały do tyłu. Zobaczcie, że biało-niebieska i dodatkowo biało-zielona, one zawsze będą w parach chodzić, wyskoczyły nam na górę. Udało nam się je wyjąć i teraz macie je włożyć z powrotem na miejsce, ale oczywiście w taki sposób, jak mówiliśmy sobie w poprzednim tłumaczeniu. Więc biało-niebieska idzie teraz na niebieskie rogi.
Jest, nad niebieskimi, jest. I znowu historia, tylko pamiętajcie, że najpierw musimy zrobić ten wiatr. Raz, dwa, dopiero wychodzą ryby, okrążają kostkę i chowają się za kostkę. Zrobione. Niebieski trafił na miejsce, ale jeszcze został nam, zobaczcie, pomarańczowy i tutaj czerwony. One zawsze będą w parach, tak jak już powiedziałem, więc jeżeli wyjmiemy jeden, drugi też nam się wyjmie. Zobaczmy. Biało-pomarańczowy bierzemy przed siebie o tak i znowu wyjęciem tej chmury na górę zajmują się nasze ryby. Ryby idą na górę, robią kółeczko i za kostkę uciekają. Wyjęte. Zobaczcie, że biało-czerwony już jest nad biało-czerwonymi rogami. Super. No i teraz od początku. Hop. Do góry. Okrążenie całe i za kostkę. Wszystkie chmury są już na miejscach i to są, moi drodzy, wszystkie przypadki, jakie możecie spotkać, układając chmury. A teraz niespodzianka, uwaga, jeżeli macie dobrze zrobionego białego X-a i wszystkie chmury są włożone we właściwe miejsca, to znaczy, że na górze efekt jest dokładnie taki sam. To znaczy, że żółty kolor również, zobaczcie, wszystkie klocki są na swoich miejscach. Zielony w zielonym miejscu, czerwone rogi, czerwony klocek i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy zrobionego ładnie białego X-a, mamy żółtego X-a i teraz musimy sprawić, aby na każdej ścianie bocznej również uzyskać dokładnie taki sam efekt. Żeby to zrobić, wystarczy, że będziemy żółtym X-em kręcili w jedną stronę, aż na jednej ścianie tutaj przed nami spotkają się cztery rogi oraz środek o właściwym kolorze. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Kręcę teraz górną ścianą i jest. Są cztery białe rogi, ale nie ma niestety środka, tak? Więc kręcę dalej w tą samą stronę. Tak. Jest środek, znowu są rogi. Ciach. Pięknie połączył nam się X, tutaj również X, na czerwonym tak samo i naturalnie na zielonym. Żółty i biały zachowane i co bardzo ważne, zwróćcie uwagę, że wszystkie teraz chmury, wszystkie te zębatki, wszystkie krawędzie są na swoich miejscach. Białe, żółte oraz te poprzeczne, zobaczcie, czerwono-niebieski też jest we właściwym miejscu i tak dookoła. Wszystkie zrobione. Teraz wasza kolej. Łapcie swoje kostki i ułóżcie wszystkie chmury na właściwe miejsca waszych Gear Cube'ów. Jestem przekonany, że jeżeli nie będziecie się spieszyć, to bez problemu włożycie wszystkie na swoje miejsca i za chwilę widzimy się w kolejnym kroku. Białe chmury ułożone, więc lecimy dalej do dwóch ostatnich kroków. Przyznam wam szczerze, że nie zdarzyło mi się jeszcze, aby ktoś, kto opanował chmury, nie poradził sobie z resztą kostki. Zobaczcie, jak to wygląda.
Kolejny krok polega na tym, aby wszystkie nasze zębatki zostały wyrównane, aby kostka uzyskała teraz ładny sześcienny kształt. Żeby to zrobić, wystarczy bardzo prosty ruch. Zobaczcie, że jak złapię teraz dwie brzegowe ściany i zaczynam nimi poruszać, to które zębatki się teraz obracają? No, oczywiście kręcą się te w pionowej linii. Raz, dwa, trzy oraz ta z tyłu. Zobaczcie, ona też się rusza, tak? Wszystkie cztery się obracają. Żeby one ustawiły się na właściwe miejsca, wystarczy, moi drodzy, wykonać dwa pełne okrążenia. Zobaczmy w takim razie. Te dwa żółte rogi robią teraz pełne okrążenia. I wrócił na swoje miejsce. Raz. I teraz drugi obrót. Ciach, wrócił? Wrócił i zobaczcie, że ładnie nam się te zębatki wyprostowały. Gotowe. W takim razie, jeżeli chcę uruchomić następne i naprawić kolejne, to muszę po prostu inaczej złapać kostkę i teraz te cztery chcemy naprawić, tak? I znowu prawa ściana. Jeden pełny obrót oraz drugi pełny obrót. Ciach. Ale zaraz, czemu to się nie ułożyło? No właśnie, może tak się zdarzyć, że trzeba będzie zrobić to jeszcze raz. Zobaczmy. Jeden pełny obrót oraz drugi pełny obrót. Za drugim razem wszystko nam się pięknie ułoży. I zostały nam te cztery. Jedziemy raz oraz drugi obrót. No i trzeba jeszcze raz zrobić. Jeden obrót oraz drugi. Gotowe. Wszystkie zębatki pięknie ułożone. Zostały nam już tylko te wewnętrzne elementy. Gotowe. Niestety może się zdarzyć, że mimo prawidłowego wykonania całego kroku wyrównywania naszych zębatek, jedna bądź dwie zostaną niestety nieułożone. Taka sytuacja występuje tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli ktoś, no, kręcił na siłę tymi zębatkami, jak była pomieszana, lub trochę za dużo siły w trakcie układania w to wkładaliście i ona po prostu przeskoczyła. Taka sytuacja jest niemożliwa na sprawnej łamigłówce. Oznacza to po prostu, że wasza kostka wymaga naprawy, nie da się tego naprawić kręceniem. Boli mnie, że mówię to w tym kursie, ale tak, trzeba to ręcznie tutaj nastawić. Wystarczy rozchylić trochę te elementy, no i musimy tą zębatkę włożyć na właściwe miejsca. To jest oczywiście oszustwo, nie róbcie tak, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Natomiast no, tylko w ten sposób można kostkę naprawić. Jeżeli teraz będziemy mieszać delikatnie, problem już się nie powtórzy. Natomiast gdyby zdarzało Wam się to często, oznacza to, że kostka jest niestety za luźna i wtedy trzeba zdjąć zewnętrzny klocek środkowy, najlepiej ze wszystkich ścian, tylko uważajcie, nie wszystkie naraz, żebyście pamiętali, gdzie je powkładać potem. Dokręcamy śrubokrętem po pół obrotu na każdej ścianie, zakładamy z powrotem i problem powinien praktycznie zniknąć.
I teraz uwaga, moi drodzy, jest to pierwszy moment, w którym układanie tych dwóch modeli będzie się nieznacznie różniło. Zwróćcie uwagę, że tutaj już ułożyliśmy sobie zębatki, a tutaj trzeba to dopiero zrobić. Wszystkie są we właściwych miejscach. Zobaczcie, chmury tam, gdzie trzeba. Tutaj wygląda to spektakularnie, bo te krawędzie są dość duże, więc kostka wygląda strasznie. Natomiast teraz to wyrównywanie polega dokładnie na tym samym, tak? Czyli robimy dwa pełne obroty. Zobaczcie. Jeden pełny obrót oraz drugi pełny obrót. Nie ułożyło się, więc jeszcze raz. Jeden oraz drugi. Wyrównały się nasze klocki, ale zobaczcie, co się stało. Są obrócone o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Biały z pomarańczowym są zamienione. I nie da się teraz kręceniem tego naprawić, tak? Głównym zadaniem całego tego kroku jest sprawienie, aby krawędzie zostały na swoich miejscach, tak? I się ładnie wyrównały. A to, czy kolory są tak, czy tak, nie będzie miało na razie większego znaczenia. Wyrównajmy po prostu nasze kostki, tak? Więc mamy dobrze zrobione, zmieniamy teraz tak i znowu wyrównujemy, aż ładny sześcienny kształt będzie, a krawędzie na swoich miejscach, tak? Kręcę, kręcę, drugi obrót. Jest! O, zobaczcie, tutaj fajnie nam się ułożyło, super. I teraz zostały nam tylko te. Jeden obrót i drugi cały obrót. Znowu jeden obrót i drugi cały obrót. Gotowe. Kostka jest sześcienna, mamy kształt zachowany zarówno tutaj, jak i tutaj. Natomiast na pierwszym modelu one zawsze będą pasowały kolorystycznie, będą po prostu ułożone, a tutaj dużo częściej będziecie spotykali sytuację, w której cztery i z drugiej strony cztery są odwrócone o sto osiemdziesiąt stopni i oczywiście za chwilę pokażę, jak to układać. Został już tylko ostatni krok układania Gear Cube'a i mimo tego, że na tych dwóch modelach mamy do ułożenia różne elementy, to system układania będzie dokładnie taki sam. Z tego miejsca bardzo Wam dziękuję za zasięgową łapkę w górę oraz za suba, jeżeli ułożycie swojego Gear Cube'a. <laughs> Za wszystkie te aktywności pięknie Wam dziękuję, a teraz zobaczcie, jak wygląda ostatni krok. Zaczniemy od tego modelu, gdzie do naprawienia są wewnętrzne elementy, które moi uczniowie lubią nazywać żelkami. No i w sumie ciężko się dziwić, bo faktycznie kształt tych klocków może skojarzyć się z takim klasycznym żelkiem Haribo. Jest to podobieństwo. Natomiast jak je rozwiązać? No cóż, musimy popatrzeć, ile tych żelków jest zepsutych na poszczególnych ścianach. Tu widzimy, że są dwa, tutaj też dwa, ale już tutaj cztery, tak? Mogą być dwa lub cztery. Na różnych ścianach zawsze są różne liczby. O, tutaj też są cztery. Musimy znaleźć ściankę, na której właśnie cztery zepsute żelki są obok siebie i ustawiamy tak, aby były przed nami, tak? I teraz naprawimy je dwoma bardzo prostymi ruchami. Pamiętajcie, one zawsze są podwójne, więc po prostu robimy całe podwójne obroty.
Raz, dwa, czyli prawa ściana do góry i teraz górną ścianą przekręcamy w lewo, żeby te klocki poleciały w lewą stronę. Raz, dwa. To są właśnie te dwa ruchy. Tylko zaraz, zaraz, miało naprawić, a co tu się stało? To są, moi drodzy, te dwa ruchy, ale trzeba to powtórzyć jeszcze dwa razy. No to zróbmy to jeszcze raz. Do góry prawa i znowu górna w lewo. Dwa razy. I jeszcze raz. Do góry i znowu w lewo. I zobaczcie, to naprawiło nam wszystkie żelki na całej kostce i w ten sposób mamy ostatni krok na tym modelu. Natomiast tutaj będzie wyglądało to bardzo podobnie, choć tak jak już powiedziałem, robimy inne elementy, tak? Tutaj zębatki są do poprawienia. Natomiast co ciekawe, zwróćcie uwagę, że też liczba tych zepsutych zębatek na każdej ścianie będzie dla nas ważna. Na przykład tutaj zepsute są cztery, tak jest, a tutaj tylko dwie. Będziemy używali, moi drodzy, dokładnie tego samego algorytmu. Weźmy tam, gdzie są cztery przed siebie, o w ten sposób i robimy dokładnie to samo, co przed chwilą robiliśmy tutaj, tak? Czyli prawa ścianka do góry i górna w lewo. Wyskakują dwa narożniki i dwa razy w lewo. Raz, dwa. Ok, jeszcze raz. Raz, dwa i w lewo. Raz, dwa. Jeszcze raz, powinno się ułożyć teraz. Raz, dwa. Ładnie już widzimy, że się składa. Raz, dwa. Gotowe, moi drodzy. Zobaczcie, oba Gear Cube zrobione. Gear Cube w wersji pierwszej opanowany i tak to wygląda. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Kolejna kostka trafia na półkę Waszych zdobyczy, a ja zabieram się za kolejny materiał, kiedy to razem pokonamy następną legendarną łamigłówkę. Cześć!